Ewidentnie nie jest plan pokojowy, tylko to jest plan Putina, który jest realizowany jeden do jednego. Bierze na siebie to Marco Rubio, pewnie na polecenie Donalda Trumpa, natomiast ten plan pokojowy w ogóle nie jest do modyfikacji, on jest po prostu do niszczarki. Natomiast te wszystkie słowa wypowiadane odnośnie braku pomocy, to jest jeszcze raz pożyteczny idiota dla Putina. Robi to Orban, robi to Putin i przykro mi to powiedzieć, ale powiem to bardzo zdecydowanie, robi to też Trump. Trump gra w orkiestrze Putina, tylko nie na małych instrumentach, tylko na dużym instrumencie, bo w ogóle zaproponować te 28 punktów, gdzie Rosja miałaby wrócić do elity gospodarczej świata, Do G8, no to jest tak naprawdę pokazanie,
Do G8.
Zapomnieć zbrodnie.
facet mordował ludzi, ma krew na rękach, bombarduje Ukrainę, a my tak na dobrą sprawę mamy przejść obojętnie i w ciągu 100 dni mają odbyć się na Ukrainie wybory.
A może pan jest, a może...
Słyszałem te bajeczki, że Rosja zgniecie Ukrainę w ciągu 3-4 dni. Jakoś się to nie udało. Uważam, że wręcz jest odwrotnie. Putin chce wykorzystać, nie wiem, jakąś swoją relację z Donaldem Trumpem, żeby wymusić, żeby jakoś z tej wojny się wycofać, bo on tę wojnę przegrywa. I jeżeli my teraz odstawimy nogę, to tak na dobrą sprawę pokażemy, Putin przesunął ścianę raz, będzie mógł przesuwać kolejną. I pan minister Kropiwnicki powiedział, odczeka trochę i mogą czołgi, mogą drony być na naszej wschodniej granicy. Jeżeli my teraz ustąpimy Putinowi, jeżeli zagramy w tej drużynie, w której gra Putin z Trumpem, to my to docelowo za 2-3 dekady przegramy.
A jest pan pewien, jest